Wiem, jak to jest, gdy wpisujesz w internecie metody na zarabianie online. Opcji jest tyle, że można się w tym pogubić. Każdy mówi ci co innego i w efekcie sam w końcu nie wiesz, za co się zabrać. Dlatego w tym filmie pokażę Ci trzy sprawdzone modele biznesowe, które doprowadzą Cię do pięćset złotych dziennie w najkrótszym czasie. Tak, abyś mógł zacząć nawet dzisiaj po obejrzeniu tego materiału. Tylko zanim pokażę Ci te modele, chcę być z Tobą całkowicie szczery. Sam wybór modelu biznesowego to jest tylko mała część sukcesu. To, co rzeczywiście ma znaczenie, to jak podejdziesz do jego rozwoju. I właśnie przez to większość ludzi nigdy nie osiąga żadnych wyników. Bo może i tak wybrali dobry model biznesowy, tyle że nikt nie powiedział im o tych trzech rzeczach. Więc jeśli naprawdę chcesz mieć pewność, że dojdziesz do pięćset złotych dziennie w biznesie online, musisz najpierw zrozumieć te trzy zasady. Dopiero wtedy to, co powiem dalej, będzie miało dla Ciebie sens. Zasada pierwsza: timing. Sukces w biznesie bardzo często zależy od dwóch rzeczy. Właściwe miejsce i właściwy czas. I nie zrozum mnie źle. Tutaj nie chodzi o szczęście czy jakiś przypadek. Szczęście to coś, na co nie masz wpływu. Timing to coś, co możesz realnie wykorzystać, kiedy jesteś gotów, żeby działać. No bo spójrz, z jednej strony są osoby, które przez dwa lata próbują rozwijać biznes, który dziś już nie działa tak jak kiedyś, albo wykorzystują metody, które po prostu są już nieaktualne. A z drugiej strony są osoby, które wchodzą w odpowiedni model w odpowiednim czasie. I w trzy miesiące zarabiają nieporównywalnie więcej niż ten ktoś, kto działał przez dwa lata ciężko pracując. To nie jest kwestia tego, że oni są lepsi. Oni po prostu podjęli odpowiednią decyzję wtedy, kiedy trzeba było ją podjąć. Dlatego zanim wybierzesz jakikolwiek model, zastanów się, czy to jest ten moment, w którym rzeczywiście taki biznes da mi realną przewagę. Bo jeżeli nie, to nawet jeśli poświęcisz miesiące ciężkiej pracy, możesz dalej znaleźć się w miejscu, z którego startowałeś. Zasada druga. Tempo. Biznes i ludzie lubią tempo. To znaczy mniej więcej tyle, że jeśli jest moment na podjęcie konkretnej decyzji, to musisz działać od razu. Nie za jakiś czas, kiedy będziesz miał odpowiednie warunki, tylko teraz. dziewięćdziesiąt procent ludzi zatrzymuje się na etapie przygotowań. Myślą o planach, oglądają różne poradniki, czytają książki i myślą, że muszą zdobyć jeszcze więcej wiedzy. A w tym czasie te dziesięć procent osób, ten ułamek, już zaczyna działać i dosłownie zajmuje ich miejsce.
Wniosek: to nie wiedza daje wyniki. Wyniki pojawiają się wtedy, gdy podejmujesz działanie w szybkim tempie, czyli od razu wykorzystujesz tę nabytą wiedzę w praktyce. Bez względu na to, który model biznesowy wybierzesz, musisz działać szybko. Bo jeśli od razu przekujesz wiedzę w konkretne działanie, to nie będziesz musiał długo czekać na pierwsze efekty. I to właśnie wtedy dzieją się rzeczy, które wcześniej wydawały się nieosiągalne. Zasada trzecia: prostota. Wiesz, dlaczego są osoby, które mówią, że biznes online nie działa albo jest zbyt trudny? Bo rzucają się na modele, które kompletnie nie sprzyjają osobom początkującym. SaaSy, day trading, forex i tak dalej, kryptowaluty. A po miesiącu zero wyników, zniechęcenie, zderzenie z rzeczywistością i powrót do punktu wyjścia. Dlatego na początku powinieneś wybrać tak zwane minimum viable business, czyli zacznij od biznesu, który nie wymaga od ciebie lat doświadczenia ani sporego budżetu i lat nauki, zanim w ogóle zobaczysz efekty. Wybierz taki model, który jesteś w stanie zacząć dosłownie nawet dziś z poziomu twojego laptopa. Na samym początku twoim celem nie jest zarabiać miliony. Twoim celem jest wystartować, dojść do pierwszych efektów i nabrać cennego doświadczenia. I dopiero wtedy przechodzisz do skalowania. Jeśli już na samym starcie wybierzesz zbyt trudny model, to jest bardzo duża szansa, że się wypalisz, zanim jeszcze cokolwiek zarobisz. A im prostszy model, tym większe szanse, że ci się uda w długim terminie. W takim modelu praktycznie nie da się przegrać, bo nawet jeśli coś ci nie wyjdzie, uczysz się, poprawiasz i działasz dalej bez jakiejkolwiek straty. Dobra wiadomość. Wszystkie trzy modele, które zaraz ci pokażę, spełniają dokładnie te same zasady. Po pierwsze, działają teraz. Aktualnie jesteśmy dokładnie w tym momencie, w którym te modele dają ci największą przewagę. Po drugie, możesz zacząć od razu. Każdy z tych modeli daje ci możliwość działania dosłownie w każdej chwili. Tak naprawdę to sam decydujesz, kiedy chcesz zacząć. I po trzecie, są stworzone dla osób początkujących. Nie potrzebujesz dużego budżetu. Nie musisz mieć doświadczenia, a całą wiedzę, której potrzebujesz, jesteś w stanie zdobyć w naprawdę krótkim czasie. Więc jeżeli tylko potraktujesz ten film na poważnie, to sam widzisz, że jesteś w stanie realnie zarabiać pięćset złotych dziennie. Pierwsza opcja: e-commerce. Jeszcze kilka lat temu e-commerce kojarzył się z klasycznym sklepem, tyle że w internecie. Produkty fizyczne, magazyn, logistyka, ręczne wysyłki, dużo formalności i spore koszty. Ale dzisiaj e-commerce wygląda zupełnie inaczej. Na starcie masz do wyboru kilka różnych modeli i sam decydujesz, w którym z nich chcesz działać. Możesz dopasować je do siebie w zależności od miejsca, w którym aktualnie się znajdujesz. A co najlepsze, W przeciwieństwie do takiego zwykłego, tradycyjnego e-commerce'u z magazynem, w tych dwóch modelach możesz zarabiać nawet wtedy, kiedy śpisz, generując przy tym tak zwany dochód pasywny. I właśnie dlatego dziś e-commerce to jeden z najszybszych sposobów, żeby dojść do pierwszych pięciuset złotych dziennie. Bo nie tylko sam wybierasz model, który ci odpowiada, ale też możesz zacząć dosłownie od zera i to bez względu na swój wiek. Pierwszy model to dropshipping, czyli sprzedaż fizycznych produktów, tyle że bez magazynu. Tutaj nie trzymasz żadnych produktów u siebie, w domu, na biurku, nie potrzebujesz magazynu, ani nie musisz zajmować się wysyłką. A więc w jaki sposób to działa? Kiedy klient kupuje produkt w Twoim sklepie, ty dopiero wtedy zamawiasz go w hurtowni, która ma ten produkt w niższej cenie. Po czym wysyła go bezpośrednio do klienta. Zarabiasz więc na różnicy Twojej ceny a hurtowni. Nie inwestujesz w towar i w każdej chwili możesz zmienić dostawcę lub produkt, który chcesz sprzedawać. Próg wejścia w dropshippingu jest praktycznie zerowy, a Twoje jedyne zadanie to znaleźć zwycięski produkt i go sprzedać. Jak więc zacząć? Na początku skup się na wyborze produktu do sprzedaży. Szukasz takiego, który rozwiązuje konkretny problem, trafia do jasno określonej grupy docelowej i wzbudza tak zwany efekt wow, czyli zatrzymuje uwagę od razu. Możesz znaleźć je na przykład na TikToku, wpisując hashtag TikTok made my buy it albo skorzystać z gotowego panelu tysięcy sprawdzonych produktów na platformie Ecomfly. Gdy masz już produkt, teraz potrzebujesz tylko prostego sklepu i pierwszych sprzedaży. Taki sklep założysz w dosłownie kilka minut, także na tej platformie, nawet jeśli robisz to pierwszy raz. Jakie jest najlepsze źródło sprzedaży? Social media. Publikujesz regularnie proste wiralowe rolki oparte na mocnym hooku, w których pokazujesz produkt w użyciu i dodajesz wezwanie do działania, call to action w stylu link do sklepu w bio. A jeśli masz budżet, możesz w tym samym czasie uruchomić kampanię reklamową nawet za pięćdziesiąt złotych, w której testujesz trzy różne grupy i w każdej z tych grup dodajesz po trzy wersje graficzne reklam lub wideo. Drugi model, digital e-commerce, czyli sprzedaż produktów cyfrowych. Tutaj nie sprzedajesz produktów fizycznych. Zamiast tego tworzysz coś raz i sprzedajesz to wielokrotnie, w pełni online i podobnie jak w dropshippingu. Generujesz przy tym dochód pasywny. Możesz automatyzować ten biznes. Możesz sprzedawać e-booki, szablony, checklisty, mini kursy, cokolwiek, co rozwiązuje problem danej grupy docelowej. Co ważne, nie ma tutaj hurtowni, wysyłek, ani nawet zwrotów. Ale co najlepsze, W digitalu masz praktycznie sto procent marży, czyli zarabiasz całą kwotę, którą klient zapłaci za Twój produkt. W jaki sposób zacząć? Po pierwsze, wybierz wąską niszę i konkretny problem, który chcesz rozwiązać. To jest najważniejszy etap, bo cały Twój produkt ma być właśnie tym rozwiązaniem. Przykładowo, jeśli Twoją grupą są osoby uzależnione od palenia, to tworzysz rozwiązanie w formie e-booka na przykład trzydzieści dni do rzucenia palenia na całe życie. Gdy masz już pomysł, teraz musisz go przenieść na produkt. Dobra wiadomość, nie musisz tworzyć wszystkiego ręcznie od zera. Wystarczy, że wykorzystasz ChatGPT, który pomoże Ci wygenerować całą treść takiego e-booka, a Ty jedynie tylko dostosujesz ją później do własnych potrzeb. A zauważ, ile zaoszczędzi ta osoba, gdy nie będzie palić przez całe życie. Zapłaci Ci za tego e-booka. Przerzucając tą treść ChatGPT do wersji graficznej za darmo w narzędziu Canva, korzystając z gotowych szablonów, możesz to zrobić w dosłownie pół godzinki. Wpisujesz e-book template i masz mnóstwo gotowych opcji, które możesz dosłownie skopiować i pozmieniać pod własnego e-booka. Dalej, podobnie jak w dropshippingu, sprzedajesz ten produkt konkretnej grupie odbiorców. Robisz to dokładnie tak samo, wykorzystując social media i kampanie płatne, trafiając w konkretny problem. A jeżeli chodzi o sklep, tutaj też możesz działać na Ecomfly, bo to jedna z nielicznych platform, która umożliwia prostą sprzedaż produktów cyfrowych z pełną automatyzacją. No dobra, ale jak właściwie dojść do pięćset złotych dziennie w e-commerce? Załóżmy, że sprzedajesz prosty e-book za czterdzieści dziewięć złotych. Wystarczy dziesięć sprzedaży dziennie i już osiągasz całość tego celu. To jest tylko dziesięć sprzedaży. Jeśli masz produkt za dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, potrzebujesz tylko pięciu sprzedaży dziennie. Pamiętaj, to niemalże sto procent marży, więc wszystko, co sprzedajesz, trafia do ciebie. Co robisz? Tworzysz jedną, dwie rolki dziennie wokół problemu, który rozwiązuje twój produkt. I każdy film kieruje do twojego bio z linkiem do sklepu. Jeśli wpadniesz w viral i na przykład twoja rolka osiągnie sto tysięcy wyświetleń, to takie dziesięć zamówień to jest zaledwie jedna dziesiąta procenta osób, które obejrzały ten film. A to oznacza, że pięćset złotych dziennie jesteś w stanie zarobić dużo, ale to dużo szybciej niż myślisz. Druga opcja – montaż wideo. Wideo to jest dziś waluta internetu. Dosłownie wszystko, sprzedaż, edukacja, biznes online opiera się dziś na formacie filmowym. Dlaczego? Bo to właśnie one przyciągają najwięcej uwagi. A jak dobrze wiesz, w biznesie za największą uwagą idą największe zarobki. Nowi twórcy, firmy, marki pojawiają się każdego dnia. A liczba tych, którzy potrzebują montażu do wideo, rośnie cały czas. To oznacza, że zapotrzebowanie na jakościowych montażystów jak dotąd nigdy nie było większe. A co najlepsze, wejście do tego biznesu jeszcze nigdy nie było tak proste. Wystarczy Ci laptop, trochę wolnego czasu i umiejętności, których możesz nauczyć się w bardzo krótkim czasie. Ale jest taki jeden mały haczyk. Sam montaż to jest dzisiaj zdecydowanie za mało. Prawdziwą przewagę zyskujesz dopiero, gdy połączysz montaż z dostępnymi narzędziami. Dzięki temu nie tylko skracasz czas tworzenia, ale także zwiększasz jakość Twojego montażu. Możesz to robić szybciej, zarabiać szybciej. Czyli w efekcie jesteś w stanie zarabiać więcej, pracując mniej. Jak zacząć działać w tym modelu? Krok pierwszy. Opanuj podstawy montażu. Na początku warto poznać fundamenty, zasady cięć, dynamicznego przejścia, dźwięku, tempo, rytm i tak dalej. To wszystko możesz opanować w praktyce, korzystając z darmowych narzędzi takich jak CapCut albo DaVinci Resolve. Zacznij montować i na starcie skup się na krótkich formatach, czyli Reelsy pod TikToka i YouTube Shorts, bo tam właśnie jest najwięcej klientów. Dopiero potem przechodzisz do montażu dłuższych filmów. Krok drugi. Zautomatyzuj montaż. Poznaj i zacznij wykorzystywać w praktyce narzędzia, dzięki którym możesz przyspieszyć różne obszary montażu. Przykładowo automatyczne cięcia, napisy, animacje A I i zamiana tekstu na mowę. Takie narzędzia pozwalają Ci montować szybciej i obsługiwać dwa czy trzy razy więcej klientów bez utraty jakości. I to właśnie dlatego dają one tak ogromną przewagę już na samym starcie. Krok trzeci. Zbuduj portfolio i zacznij pozyskiwać klientów. Nie czekaj na zlecenie, tylko od razu stwórz własne przykłady montażu. Na przykład krótki Reels z darmowych stoków, fragment podcastu czy testowy TikTok nagrany przez Ciebie. Pokaż trzy, pięć różnych stylów montażu i wrzuć je do prostego portfolio w narzędziu Notion. Potem zrób listę potencjalnych klientów w social mediach i wyślij im przykładowy montaż na podstawie ich filmów. Opcjonalnie możesz działać też na platformach typu Upwork czy Fiverr, gdzie klienci sami mogą na Ciebie trafić. A oto jak ja bym doszedł do pięciuset złotych w tym modelu dziennie. Klucz to jest odpowiedni model rozliczania. Nie na godzinę, tylko w formie subskrypcji. Przykładowo dwadzieścia rolek miesięcznie za dwa tysiące złotych albo cztery filmy na YouTube za dwa tysiące złotych miesięcznie. Właśnie dzięki temu masz stały, odnawialny dochód, pracujesz z mniejszą liczbą klientów i nie musisz szukać zleceń co tydzień. I tak naprawdę wystarczą Ci dwie, trzy jakościowe współprace, żeby przekroczyć próg pięćset złotych dziennie.
Trzecia opcja: A I copywriting. Jesteśmy aktualnie w momencie, w którym dosłownie każdy tworzy treści. Social media, newslettery, reklamy, strony sprzedażowe. No, content dzisiaj jest wszędzie. Jednak prawda jest taka, że tylko nieliczni potrafią robić to na naprawdę wysokim poziomie. Dokładnie tak, aby generować efekty. Problemem jest to, że większość firm, twórców czy marek kopiuje dosłownie teksty jeden do jednego z sztucznej inteligencji, tworząc zazwyczaj jednozdaniowy prompt. A niestety w takim wypadku te treści są po prostu nieskuteczne, bo używa ich dosłownie każdy. I wiesz, ludzie się powoli do tego przyzwyczajają i już są w stanie bez problemu stwierdzić, czy za tym stoi prawdziwa osoba, czy nie. I to właśnie oznacza, że rośnie potrzeba osób, które potrafią tworzyć jakościowe treści z pomocą A I, a nie bezmyślnie kopiować to, co im wygeneruje. Jeśli nauczysz się, jak używać A I jako narzędzia, a nie jako zastępstwa, stajesz się nie tylko copywriterem, ale także partnerem do rozwoju milionowych biznesów. I to właśnie takich osób potrzebują dziś jakościowi klienci, którzy będą ci w stanie za to zapłacić. I oto, jak ja bym zaczął ten model krok po kroku. Krok pierwszy. Wybierz dochodową niszę. Nie pisz dla każdego. Skup się na branżach, gdzie treści naprawdę wpływają na wyniki. Czyli właśnie tam, gdzie każda skuteczna treść może wygenerować dziesiątki czy setki tysięcy przychodu. Na przykład finanse, nieruchomości, SaaSy, edukacja online czy coaching high ticket. Dlaczego jest to tak ważne? Bo klient, który zarabia sto tysięcy złotych miesięcznie, nie będzie miał żadnego problemu, żeby zapłacić ci kilka tysięcy za zaoszczędzony czas i jakościowe treści. I właśnie w takich niszach szukasz klientów, gdzie copywriting to dla nich realna inwestycja. Krok drugi. Połącz copywriting z A I. Większość osób pisze proste prompty typu napisz mi post sprzedażowy. Ty działasz zupełnie inaczej. Najpierw zawsze zaczynasz od researchu, czyli wraz ze sztuczną inteligencją ustalasz, kim jest odbiorca, jaki jest cel treści i co ma się wydarzyć po jej przeczytaniu. I dopiero potem przy pomocy A I budujesz własne struktury treści, których możesz używać wielokrotnie, po prostu wypełniając luki w zależności od konkretnego tematu. I dalej, A I pomaga Ci testować różne wersje treści, dzięki czemu jesteś w stanie wychwycić poprawki, do których sam byś nie doszedł. Czyli w bardzo dużym skrócie. Ty myślisz, analizujesz i edytujesz, a sztuczna inteligencja przyspiesza, rozwija i daje gotowe fundamenty.
I to właśnie takie podejście pomaga Ci nie tylko pracować szybciej, ale także zarabiać więcej, pisząc bardziej jakościowe treści. Krok trzeci, bez którego by się nie obyło. Zdobądź klientów i zbuduj ofertę nie do odrzucenia. Nie wysyłasz stu tych samych wiadomości do wszystkich. Wysyłasz dziesięć, ale konkretnych i tylko do jakościowych klientów. Na przykład w formie wideo, gdzie pokazujesz, jak realnie możesz im pomóc. Nie mówisz piszę teksty, tylko pomogę Ci zwiększyć sprzedaż i zaangażowanie dzięki skutecznym treściom. I na start, jeśli nie masz jeszcze efektów, proponujesz klientowi, że zapłaci dopiero wtedy, gdy zobaczy pierwsze wyniki. Dzięki temu Twoja oferta to tak zwany no-brainer, czyli wybór, któremu głupio odmówić. Dodatkowo, podobnie jak w przypadku montażu, zbuduj portfolio z ofertą i przykładowymi treściami w różnych formach, na przykład maile, strony i reklamy, a także stwórz prosty profil w social mediach, z którego będziesz pisał do klientów. To wszystko razem sprawia, że znacznie wyróżniasz się na tle osób, które piszą z prywatnego konta, bez zdjęcia i bez oferty. Jak w tym przypadku dojść do pięćset złotych dziennie? Zamiast rozliczać się tylko za projekt, działasz w modelu mieszanym. Przykładowo, klient płaci Ci tysiąc pięćset złotych z góry za serię dziesięciu maili i dodatkowo ustalacie na przykład dziesięć procent od wygenerowanego przychodu. Jeśli Twoje maile przyniosą dwadzieścia tysięcy złotych sprzedaży, dostajesz dodatkowe dwa tysiące złotych z dochodu pasywnego. Efekt. Z jednej kampanii masz około trzy i pół tysiąca złotych, czyli wystarczy jeden do trzech jakościowych klientów, żeby przekroczyć próg pięćset złotych dziennie. W tym momencie masz wszystko, czego potrzebujesz do osiągnięcia tego celu. Znasz trzy zasady, które decydują o Twoich wynikach. Masz trzy konkretne modele gotowe do wdrożenia nawet dzisiaj, ale to dopiero początek. Bo jak dobrze wiesz, sama wiedza jeszcze niczego nie zmienia. Dopiero działanie pozwoli Ci to osiągnąć. I właśnie tutaj większość osób się zatrzymuje. Nie dlatego, że to nie działa, tylko dlatego, że wybierają złą drogę. Bo tak naprawdę teraz masz dwie opcje. Opcja pierwsza to powolna droga, czyli szukanie wszystkiego w internecie na własną rękę. No, będziesz musiał obejrzeć sporo darmowych poradników i jakoś ułożyć je w jedną całość, bez żadnego wsparcia i pewności, że to w ogóle zadziała. I nie mówię tutaj, że się nie da, ale pytanie, ile czasu ci to zajmie i ile po drodze możesz przez to stracić. Dlatego jest też druga opcja, dużo szybsza, czyli konkretna ścieżka z gotowym systemem krok po kroku, która przeprowadzi cię przez każdy z tych trzech modeli. Dokładnie tak, abyś mógł dojść do pięćset złotych dziennie w sposób, jaki ci pokazałem. Od razu przechodzisz z teorii do działania i nie musisz szukać wszystkiego na własną rękę.
Więc jeśli chcesz przejść przez tą drogę znacznie szybciej i z większą pewnością, że Ci się uda, to właśnie umożliwia platforma StartDay. W StartDay poprowadzimy Cię za rękę przez e-commerce, montaż wideo i A I copywriting aż do pierwszych efektów. Dokładnie tak, abyś w przyszłości mógł dojść do pięciuset złotych dziennie. W każdym z tych modeli uczysz się od ekspertów, którzy realnie zarabiają na tym na co dzień, a nie tylko uczą w teorii. Ale to, co jest najważniejsze, to sposób, w jaki Cię przez to poprowadzimy. W StartDay masz wbudowany system poziomów i odznak, a każdy kolejny poziom odblokowuje Ci nowe możliwości. Zaczynasz jako uczeń, później awansujesz na praktyka, dalej stajesz się ekspertem, przechodzisz do wizjonera, po czym działasz jako król, aż w końcu odblokowujesz odznakę cesarza. Z miesiąca na miesiąc otrzymujesz dostęp do dodatkowych możliwości, takich jak szkolenia, live'y na żywo z ekspertami, nowe moduły wiedzy, a nawet spotkania na żywo ze mną i z innymi uczniami. Szerzej poznasz ten system na oficjalnej stronie StartDay. Oprócz tego masz wsparcie na wyciągnięcie ręki, bo jesteś częścią społeczności, w której możesz zadawać pytania, dzielić się wynikami i iść tą drogą razem z innymi osobami, które działają w tym samym modelu. To wszystko, co znajdziesz w środku, pomogło już setkom uczniów dojść od zera do pierwszych wyników. A co najlepsze, dostęp do całej platformy, łącznie z programami ekspertów, społecznością i szkoleniami, to koszt tylko dziewięćdziesiąt dziewięć złotych miesięcznie. Serio, to dosłownie tyle co jeden lub dwa obiady na mieście. I szczerze, skoro dotarłeś do tego momentu, to prawdopodobnie jesteś dokładnie tą osobą, dla której stworzyliśmy StartDay. Jak sam miałem piętnaście lat i zaczynałem swój pierwszy biznes, to dosłownie marzyłem, żeby mieć takie miejsce. Dzisiaj umożliwiliśmy to z całym zespołem, innym osobom, które są w tym samym miejscu, co ja w tamtym czasie. I wiem, jak to zabrzmi, ale jeśli nie jesteś gotów zrezygnować z jednego wyjścia na miasto, aby dołączyć do platformy, która daje Ci wszystko gotowe na tacy, wiedzę, plan, narzędzia, wsparcie i szkolenia, to być może nie jesteś jeszcze gotowy na to, żeby osiągnąć prawdziwy sukces. Bo to nie brak możliwości powstrzymuje Cię przed zarabianiem, tylko brak decyzji. Link do oficjalnej strony StartDay znajdziesz w opisie tego filmu i tam będziesz mógł od razu odblokować dostęp.
Na tym etapie nie potrzeba Ci niczego więcej. Znasz konkretne modele, otrzymałeś sprawdzone strategie do pięćset złotych dziennie i masz dostęp do platformy, która poprowadzi Cię krok po kroku za rękę do pierwszych efektów. Teraz już wszystko zależy tylko od Ciebie. Pozostaje tylko jedno pytanie. Czy to będzie kolejny film, po którym się nic nie zmieni? Czy rzeczywiście zaczniesz działać? Bo prawda jest taka, że jeśli nic z tym nie zrobisz, to bardzo możliwe, że za rok znajdziesz się w tym samym miejscu, zastanawiając się, dlaczego wtedy nie zacząłem. A jeśli dziś podejmiesz decyzję, to być może za kilka miesięcy, kiedy zaczniesz zarabiać pięćset złotych dziennie, spojrzysz wstecz i pomyślisz, że to był ten moment, w którym wszystko się zaczęło. I właśnie tego Ci życzę. Jak zawsze liczę na Twój sukces.